Ale wiesz co, jak będzie długa taśma, to on może stanąć dalej.
Wyjechaliśmy w krzaki pierwszy raz od dawna i nie mamy zapalniczki, bo ja palenie rzuciłem, ale wpadłem na pomysł. Może komuś to pomoże. Zapalniczka w samochodzie. Tutaj pokaż. Nawet są dwie. Brzoza. O, nie ta zapalniczka, jeszcze raz. Uwaga. A, blisko. Gorąco, gorąco, gorąco. Od zapalniczki. Za pierwszym razem zadziałało, potem powiedziałem: Perełka, chodź, nagramy to. I nie działa. I pewnie to odpalę i znajdę zapalniczkę w pierwszym miejscu, gdzie sięgnę. Jakąś starą. Proszę. Kluczowe jest to, żeby mieć kawałek kory brzozowej, takiej zdartej, cieniutki. Dawałem chyba za grube kawałki. I tyle. I teraz idziemy z tym do ogniska. Tu sobie Perła się pobawi, bo Perła chce... Pokaż swoje kiełby. Tak, będą kiełby. No już. A i dla tych, co wątpią, zapalarka w kuchence, tam jest taka piezo, się skasztaniła. Może ja twoją dupę pokażę, co? Ognisko płonie. Ania szczęśliwa, bo co? Bo kiełbę ma. Ile masz tych kiełb?
6.
Ania jest kiełbasianka. Jest 6 kiełb. Dla mnie wege serek topiony. Samo zdrowie. Parę bułek, jogurt, ketchup. Oczywiście słodka Ania. Perełka zbiera już te zioła. Nie wiem, czy to będzie widać. Jest plan na zbiórkę. Tu wyciągnąłem skrzynkę z ubiegłorocznej. To chyba z majówki jest, nie?
Z ubiegłorocznej majówki zrobiłem szybki przegląd. Pasztet, gdyby ktoś chciał, jest do 7 września 2023. Taki preperski, bo jeszcze nie spuchł. I ważna rzecz, zbieramy i mama Ani dla nas też zbiera cukier w saszetkach, jak gdziekolwiek pójdzie na kawę na miasto albo McDonald's, cokolwiek. W sumie mamy tego parę kilo, ja kiedyś ciasta robiłem, jak nie było cukru z tego. I najlepsze jest to, że żadne z nas nie słodzi, więc nie wiem, po co ten cukier. Ja czasem kawę słodzę. Albo do naleśników, nie? Jak zrobisz. Kierunkowskaz do Defendera. Makaroniki, tego typu rzeczy. Jesteśmy w takim miejscu nad Świdrem. Nasze ulubione. A tu jest szczerbatek. I parę osób pytało się, dlaczego to jest szczerbatek. Otóż szczerbatek rok temu zamienił się w lodołamacz. I połamałem mu zderzak. I tam 5 chłodnic chyba poszło. Od skrzyni, intercooler, zwykła chłodnica. Nie, on ma od cholery tych. No i nie zrobiłem tego do dzisiaj, bo samochód ma jeździć, a nie wyglądać. I pomysł jest taki, żeby tutaj wstawić gdzieś lodówkę, bo coś czuję, że w tym roku defa nie odpalimy. Czy odpalimy defa?
Odpalimy!
No, ale ten jest fajniejszy na takie weekendowe eskapady. Więc jakby tu na przykład zrobić taką lodóweczkę małą, a tutaj inne pierdoły. I zasilanie, nie bawić się w te panele i tego typu rzeczy, tylko kupić taką, jak to się nazywa, stację energetyczną. Czy tam jest akumulator 220 i 12 V i można lodówkę. Jak macie jakieś do polecenia sprawdzone, które przede wszystkim mają szybki prąd ładowania, bo z tego co czytałem w internecie, to problem jest taki, że z tych gniazdek elektrycznych one wolno się ładują, bo tam jest chyba 10 amperów maksymalnie albo 12. A ja bym się wpiął tutaj i ładował stąd. Więc to by było dobre rozwiązanie. Rok temu nagrywałem ostatni film o nim. W końcu zmieniłem opony, bo w tym ostatnim filmie to kapcie złapałem na zimówkach. I zdecydowałem się na ateki o rozmiarze 255 55 19. To są całosezonowe ateki Pirelli Scorpion. Nie mogłem dać większych, bo felgi mam 19.
A zależało mi na tym, że jak to jest Land Rover i czasem to pneumatyczne zawieszenie padnie, to żeby opony weszły w nadkole i żeby nawet tak nisko opuszczony samochód mógł się przemieścić, bo jakby miał szersze opony, to one by tarły tutaj o błotnik. I już wtedy bym się nie ruszył i o dziwo raz to się sprawdziło, bo byliśmy na Lubelszczyźnie. Jakimś patykiem złamałem czujnik, tam jest taki czujnik od wysokości, złamałem ten czujnik, samochód opadł. Przeszedł w tryb awaryjny, ale dojechaliśmy. I to, co w internecie się czyta, że ludzie mają problem, że samochód opadł i nie pojechał dalej, to zazwyczaj wynika z tego, że mieli większe opony włożone i po prostu fizycznie nie było możliwości, żeby on pojechał. Jesteś szczęśliwa?
Ale zobacz, tu, tu.
Czekaj, bo nie chcę... O matko.
Głodna jestem już.
A, no po prostu pojechałeś drugą lewą.
Dokładnie. Ja go złapię między kółkami, to jest też okej.
Tylko wiesz co, ja zobacz, ja tutaj nie wjadę, bo tu jest miękko, ja stanę tutaj.
Ale on nie się... To nie jest samochód, on siedzi lekko, nie?
A, okej.
Naprawdę wiesz, tylko tył mi...
Reduktor jest. I co, na taś tasiu powolutku.
Tak.
Wszyscy przygotowani. A miałem skrzynkę z liną dzisiaj i tak myślę, a nie będę brał, sucho jest.
Nie masz wstecznego?
Nie ma.
A które tam? Które mają, nie?
Te duże 1600.
A.
Koni godzin.
Dlatego wolę samochody, a nie motocykl.
<laughs>
No i klasyka. Liny nie mam. Podjechaliśmy do gospodarstwa. Może coś pożyczymy.
No jak to dobrze, że ty masz, wiesz, ten wał po prostu, no bo to na łańcuchu to już w ogóle.
Na łańcuchu to teraz by była tragedia, nie? Ja wiem, właśnie tylko płakać. Kurwa, dlatego sobie nie wyobrażam.
A co, że trzeba by było czyścić ten łańcuch cały?
No przecież. Wiadomo, tak w trasy czy coś, to są te smarownice automatyczne. No ale taka przygoda jak to.
No pięknie, pięknie.
Na razie.
Na razie. Skakuj.